Ahsoka jest nowym serialem Disneya, który rzekomo ma szansę przywrócić wiarę w Gwiezdne Wojny. Serial jest kontynuacją wydarzeń z Rebeliantów i skupia się na postaci Ahsoki Tano, byłej Jedi, która wraz z Baylanem Skollem walczy o to, kto pierwszy dotrze do mapy prowadzącej do obecnego miejsca pobytu admirała Thrawna i jak się okazuje również Ezry Bridgera. Sądzę, że ogromnym plusem serialu są przywiązania do detali. Wisienką na torcie są aktorzy, którzy byli w stanie przenieść zachowania oraz gesty charakterystyczne dla postaci z animacji, między innymi Thrawna, Sabine czy Ahsoki. Miłą niespodzianką były także odcinki dziejące się w erze Wojen Klonów, gdzie ponownie mogliśmy zobaczyć Anakina Skywalkera udzielającego Ahsoce ostatnich lekcji, zgodnie z wątkiem świata między światami. Zaletą serialu są również świetne sceny walk, jak przykładowo między Ahsoką Tano a Morgan Elsbeth. Spora część z nich rozgrywała się w samurajskim klimacie, co było ciekawym zabiegiem w serialu z gatunku science fiction, gdzie jak wiadomo kluczowym aspektem są efekty specjalne, jednak mimo że Ahsoka to serial, to prezentują się one na kinowym poziomie. Najbardziej do gustu przypadły mi sceny dziejące się w kosmosie, a także na mrocznej, lesistej planecie Seatos. Każdy serial ma wprowadzić coś nowego. Tak też jest w przypadku Ahsoki, gdzie najciekawszymi złolami, oprócz Thrawna, byli Baylan Skoll i Shin Hati, których jednak nie można nazwać typowymi ciemnymi charakterami. Baylan, były Jedi, jest charyzmatyczny i doświadczony w boju, choć w odróżnieniu od znanych nam antagonistów nie jest pozbawiony zasad. Z jego charakterem kontrastuje sposób bycia Shin Hati, która jest bardziej bezlitosna i chętnie korzysta z ciemnej strony mocy. Jestem ciekaw, jak ostatecznie zakończą się wątki obu postaci. W końcowych ujęciach Baylan stał na posągu ojca, więc może mieć jakieś powiązanie ze światem Mortis. Z kolei jego uczennica najechała na obóz nomadów z Peridei, podobnie jak zrobił to Anakin na Tuskenach w Ataku Klonów. Być może wściekłość Shin wynika z tego, jak potraktował ją jej mistrz, więc może w przyszłości będzie się chciała ona na nim zemścić. No, pole do gdybań jest dosyć spore, jednak w przypadku Baylana sytuację utrudnia fakt, iż aktor Ray Stevenson nie żyje. Ale wracając do serialu, no to też trzeba powiedzieć, że Dave Filoni, wprowadzając niejednoznacznych bohaterów, łamie znane nam schematy. Podobnie jak w przypadku zmiany miejsc akcji obejmujących regiony poza znaną nam galaktyką, czego nie robiono dotychczas w kanonicznych dziełach. Nowo wprowadzoną rzeczą są także Star Warsowe zombie, które nadawały serialowi pewną nutkę horroru. Z kolei elementem komediowym był lud Noti, śmiesznych małych istot żyjących na Peridei, których niezbyt rozgarnięte zachowanie mocno przypominało mi Ewoków z Powrotu Jedi. Podoba mi się też, że Filoni wrócił do starego wątku mocy, a nie nielubionych przez każdego midichlorianów. Oznacza to, że z mocy może korzystać każdy, a aby to zrobić, wystarczą ciężki trening i samozaparcie, czego przykładem jest Sabine. Serial uczy nas w ten sposób, że żeby osiągnąć zamierzone cele, trzeba uparcie do nich dążyć. Należy zwrócić uwagę, że większość nawiązań i elementów fabularnych mogły być nieznane osobom, które nie są aż tak zaznajomione z gwiezdnowojennym światem.
Z Wojnami Klonów, a zwłaszcza Rebeliantami, dlatego serial nie jest zbyt przyjazny Star Warsowym laikom oraz osobom nie lubiącym animacji. Wydaje mi się też, że minusem jest sposób poprowadzenia samej historii, która w pewnych momentach lubiła schodzić z głównego nurtu, co niepotrzebnie rozciągało i tak dość ograniczony czasowo serial. W moim odczuciu za późno także przedstawiono nam postać Thrawna, ponieważ mogliśmy go zobaczyć tak naprawdę przy końcowych odcinkach, a przecież to on był wrogiem numer jeden naszych bohaterów i głównym zagrożeniem dla Nowej Republiki. Fajnie, że pokazano nam też imperialnych niedobitków, jednak szkoda, że poza dostarczaniem napędów nadświetlnych nie mogliśmy zobaczyć innych działań z ich strony, na przykład buntu wobec nowej władzy. No jednak rozumiem, jest to powiązane z trzecim sezonem Mandalorianina. Tutaj bez spoilerów, ale zachęcam was do obejrzenia. Podsumowując, mimo iż Ahsoka w pewnych kwestiach robi to nieumiejętnie, serial dość mocno rozwija uniwersum, co ma nas ostatecznie doprowadzić do ery sequeli. W mojej opinii poszczególne odcinki zrealizowano na poprawnym poziomie, są interesujące i mocno wieją wiatrem nostalgii. Podoba mi się też, że wątki poboczne skupiają się na postaciach i ich emocjach, a także na filozofii Jedi, choć uważam, że poświęcono na nie zbyt dużo czasu. Z niektórych rozmów nic nie wynikało lub nie były do końca logiczne, czego przykładem jest rozmowa Sabine z Ezrą, który po kilku próbach rezygnuje z dowiedzenia się tego, jak jego przyjaciółka go znalazła i jakim cudem trafiła na odludną planetę. Przez cały serial byłem też ciekaw, w jaki sposób Ahsoka zaczęła współpracować z Huyangiem i w jakich okolicznościach na niego trafiła. No niestety nie doczekałem się odpowiedzi. Też wprowadzenie postaci Maroka wydawało mi się trochę bezsensowne, no bo w ogóle nie widzieliśmy tego Inkwizytora w poprzednich serialach albo filmach, no a teraz nagle jakby się pojawił, ale nie pokazali nam, kim on ostatecznie jest. Pamiętam te wszystkie teorie przed premierą serialu, no niestety ludzie byli mocno nahypowani, a ostatecznie nic z tego nie wyszło. Niektóre elementy fabuły są również dość mocno przewidywalne, jednak nie zapominajmy, że zarówno gwiezdnowojenne filmy, jak i seriale są skierowane do niewymagających widzów, no a przede wszystkim do dzieci, dlatego nie oczekujmy po nich zbyt wiele. No jednak jasne, pewna logika musi w nich być i tego też oczekujemy. Serial nie jest odpowiedni dla osób niezaznajomionych z Wojnami Klonów czy Rebeliantami. Sądzę jednak, że włączenie Ahsoki przed animacjami jest jak obejrzenie starej trylogii przed erą prequeli. Osoby, które docenią serial o Ahsoce, będą mogły bez przeszkód zapoznać się z wcześniejszymi wydarzeniami i powodami, dla których Tano opuściła zakon, a Ezra i Thrawn zniknęli na wiele lat.